O wszystkim, zaraz dostanie bana.
Powinno działać, mordy. Jesteśmy na antenie, kurwa. Zapraszam do oglądania.
Pozdrawiam mamę i tatę, w szczególności rodziców.
Tak jest.
Języki.
Myście musieli wczoraj co słyszeć, co Barney kurwa pierdolnął. Coś ty Barney tam z tym intem pierdolnął?
<laughs> Dobre, cicho. <laughs> Brak, brak inteligencji.
<laughs> Ja nie mogę założyć, ja nie mogę założyć tej biżuterii, bo brakuje mi inteligencji.
A to słyszałem! jedenaście inteligencji, kurwa.
To co za kurwa młot.
<laughs>
Kulki, a, kulki analne nie mógł wsadzić, kurwa, sobie.
No dobre to było, to. Ale się uśmiałem, no to było dobre. To.
No wejdźcie na tą transmisję, bo nie będzie w ogóle widzów.
<laughs> Zaraz nie będzie w ogóle miejsca, kurwa.
Ej, o, tu.
Czekaj, to odpalę na telefonie, bo kurwa będę żygał.
<laughs> No odpal. Nie mogła zostać zatrzymana, bo wszystko cyka, leci normalnie minuta trzydzieści jeden.
Proste, bo
Odpal to, bo ci ryj skatuje.
on jeszcze nie wie, że już go zbanowali.
<laughs>
<laughs> Nie no, leci normalnie, mordo.
Dobrze, niech sobie leci.
Blue screen. <laughs>
BarneyGrass Official.
Nie, kurwa, BarneyGrass House.
Raz szajs.
Barney Grass
Grass House, kurwa.
T.
Aha.
Ale ja nie chcę być u ciebie w domu, kurwa.
Jakość połączenia nie jest obecnie wystarczająca do transmitowania rozgrywki.
Aha, kurwa. Ja odpalam YouTube'a, stary, kurwa, mówię, co tu się dzieje.
A widzisz, kurwa. A jak to teraz wyłączyć?
I need more pockets.
<laughs>
Usiąść.